Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, piętnaście lat po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Zebraliśmy się tutaj na czele z naszym gospodarzem, prezydentem miasta Siedlce, panem Andrzejem Sitnikiem, którego serdecznie witam wśród nas. Witam również przybyłych radnych Rady Miasta Siedlce. Witam chór miasta Siedlce i pracowników Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach, a także media, które grom-, w dużym gronie tutaj do nas przybyły. Szanowni Państwo, pierwszego maja, piętnaście lat po wejściu Polski do Unii Europejskiej, Siedlce włączają się w obchody tej pięknej rocznicy. Przez te wszystkie lata, dzięki współpracy, wymianie doświadczeń, środkom europejskim oraz zaangażowaniu lokalnych społeczności wokół europejskich wartości, Polska i Siedlce przeszły niesamowitą metamorfozę. Nasze miasto również z powodzeniem skorzystało z akcesji do wspólnoty. Tak naprawdę każdy z nas, Polak, Europejczyk, skorzystał z wejścia Polski do Unii Europejskiej. Związek Miast Polskich z miastami inicjatorami Sopotem, Warszawą, Gliwicami, Łodzią i Gdańskiem przygotował wspólną samorządową kampanię europejską, na którą składają się znaki graficzne oraz wydarzenia pod hasłem hashtag Dziękujemy. Jednym z wydarzeń łączących polskie miasta świętujące piętnastolecie wejścia Polski do Unii Europejskiej jest wykonanie utworu pod tytułem Oda do radości Ludwika van Beethovena pierwszego maja o godzinie dwunastej zero zero. Dzięki uprzejmości chóru miasta Siedlce e, i dyrygującej chórem pani Justyny Kowyni-Rymanowskiej jesteśmy tutaj, aby wysłuchać Ody do radości. Oprócz tego utworu chór miasta Siedlce wykona jeszcze Pożegnanie, ogień, Pożegnanie Ojczyzny, przepraszam, oraz utwór Maki. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do odsłuchania, ale również do wspólnego odśpiewania hymnu Unii Europejskiej.
Polski kraj rodzinny kraj, ojczystej ziemi słyszę śpiew mazurskich drzew, kujawskich starych chat.
Z rodzinnych domów drogi słyszę śpiew.
Z rodzinnych domów słyszę dźwięki poloneza. Polski kraj rodzinny kraj, ojczystej ziemi słyszę Śpiew mazurskich, trzech kujawskich starych chat.
Z rodzinnych progów drogi słyszę śpiew.
Z rodzinnych progów słyszę dźwięki poloneza. Dzieciństwa kraj, znikły dni, a dni
Po nocach śni, radością serce drży, po nocach mi się śni.
Radością serce drży, po nocach mi się śni. Mój dom rodzinny dom, mój dom rodzinny, wspomnień dawnych długa Pamięci oraz ziemią twój, mój jezior i błękitna mgła.
Dawnych Dzieciństwa marzeń błogich pożegnania.
I dzieciństwa marzeń mych to pożegnania. Hej, rozbrzmiewa w moich uszach śpiew, to wiatru go rozwiewa wiew, odwieczną piosnę starych drzew, beskidzkich gór melodię tnie, unosi mnie w rodzinny kraj. Młodości mej, unosi mnie w dzieciństwa raj, w polski kraj, melodia poloneza. Głos przeszłości słyszę, radość serca czuję, pieśń przerywa ciszę, duszę mą raduje. Głos przeszłości słyszę, radość serca czuję, hej, rozśpiewa w moich uszach śpiew, to wiatru go rozwiewa wiew, odwieczną piosnę starych drzew, beskidzkich gór melodię tnie, unosi mnie w rodzinny kraj. Młodości mej, unosi mnie w dzieciństwa raj, polski kraj, melodia poloneza. Polski kraj, rodzinny kraj, ojczystej ziemi słyszę śpiew, mazurskich, trzech kujawskich starych chat.
Z rodzinnych progów drogi słyszę śpiew.
Z rodzinnych progów słyszę dźwięki poloneza. Ej, jakieś wojsko pędzi drogą, Skryj się, skryj się, skryj się, skryj się, skryj.
Skryj się za ścianą, skryj się za ścianą,
Ja myślałam, że to maki, że ogniste lecą ptaki. A to
Strzeż mi tego, hej, co na przedzie, hej, tam na karym koniu jedzie. Oficyje, strzeż się, oficje, strzeż się, strzeż się, strzeż, strzeż się, strzeż.
Jeśli mu się
wydam miła, to nie będę się broniła. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera. Niech mnie zabiera, zabiera, zabiera. Serce weźmie, hej, i pobiegnie, hej, po tym srogim boju legnie. Zostaniesz do, strzeż się, zostaniesz do,
strzeż się, strzeż się, strzeż, strzeż się, strzeż. Łez ja po nim nie uronię, jego serce bym zasłonię. Bóg go zachowa, zachowa, zachowa. Bóg go zachowa, zachowa, zachowa.
Dyrygowała pani Justyna Kowynia-Rymanowska. Chór Chór Miasta Siedlce działa przy Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Możeryckiego, scena teatralna miasta Siedlce. A teraz poproszę gospodarza naszego wydarzenia i naszego miasta, pana prezydenta Andrzeja Sitnika, o zabranie głosu.
Drodzy mieszkańcy, dziękuję, że jesteście w tym dniu. Osoby w moim wieku, niewiele tu co prawda z takich starszych osób jest, a wszyscy inni muszą wierzyć na słowo, że kiedyś marzyliśmy o otwartej Europie, w której możemy funkcjonować. Marzyliśmy o tym, aby należeć do takiej Europy otwartej, która wspólnie dba o swoich mieszkańców Europejczyków, zachowując tożsamość poszczególnych ojczyzn. Dzisiaj należymy do takiej Europy. Jaką mądrością wykazali się e, mieszkańcy naszego kraju, Polacy, głosując w referendum za tym, aby do takiej Unii wejść, jaką teraz mamy. Wszyscy widzimy w ciągu tych piętnastu lat, jak zmieniła się nasza Polska, jak zmieniło się nasze miasto. Mam satysfakcję, bo jako pierwszy, kierując kiedyś jedną ze szkół siedleckich, realizowałem jako pierwszy program Unii Europejskiej Sokrates Comenius. Mogliśmy wymieniać się doświadczeniem, odwiedzać partnerskie szkoły w innych krajach. Razem ze współpracownikami organizowałem konferencje, aby zachęcić innych. Dzisiaj mam satysfakcję, bo wszystkie szkoły chyba uczestniczą w programach edukacyjnych, nauczyciele, ale przede wszystkim uczniowie mogą zapoznać się z tym, jak dzisiaj wygląda życie w Unii Europejskiej. A my jesteśmy niemalże w samym sercu tej Unii. Dziękuję serdecznie, że Państwo jesteście. Cieszę się, że możemy razem uczcić te piętnaście lat Europie, w której my jesteśmy. W Europie, w której możemy podróżować bez żadnych barier. Tak się zmienia świat tak szybko. Kto jeszcze, jak mówię, w moim wieku dwadzieścia lat temu myślał o tym, że doczekamy takiego dnia. Dzisiaj to się stało. Dziękuję serdecznie, że Państwo jesteście. Żartowałem oczywiście, że całą noc piekłem ten tort, ale zapraszam serdecznie wszystkich do poczęstowania się tortem z okazji piętnastu lat naszego, naszej bytności w Unii Europejskiej. Dziękuję serdecznie.
Niech żyje nam, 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 niechaj żyje, niech nam żyje, niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje.
Bardzo proszę, tutaj mamy dwoje, dwóch chłopców. Czy mogę was poprosić o to, abyście zdmuchnęli te świeczki i pomyślcie życzenie, co sobie życzycie w tej naszej wspólnej Unii Europejskiej.
Świeczki.
A, jest i trzech. Do, dobrze, chłopców.
To niżej, panie prezydencie.
Bardzo proszę. Dmuchnijcie te, te, te świeczki. Mocniej. Brawo, brawo dla najmłodszych obywateli naszego miasta. <laughs> Aby dalej właśnie całe życie spędzili w takiej Unii Europejskiej, w jakiej my dzisiaj jesteśmy. I już przystępujemy może do... Już? Okej. No to dobrze tak rozchodzić, nie? Proszę
Trzy kawałki pewnie tych chłopczyków powędrowały.
Jeszcze kawałki, tak, to dla... To, to właśnie, to jeszcze jeden może. I dla tych. O, o. Ucieknie. Już za dużo pokroiłem, ale dla chłopców to jeszcze. Teraz może dla najmłodszych, tych, którzy zagwarantowali, że taka Unia będzie, zdmuchując świeczki. Dzieci, bardzo proszę. Jeszcze kolejne, proszę bardzo, zaraz już będziemy kroili.
Kroić.
A ja tutaj będę, żeby...
Jeszcze jeden mamy tort, tak?
Tak, tak.